Doktor Radian z tej strony. Byłem znowu wczoraj w Tesco. Udało mi się nabyć ostatnie sztuki yy, saszetek. No jak zwykle szukałem Mega Starter Packa, ale się nie udało znaleźć. Nie wiem, co się dzieje u mnie w miejscowości. Nie ma nigdzie tego. No ale znalazłem pudełka z saszetkami. No i niestety końcówki. Udało mi się nabyć, nie wiem, czy piętnaście czy szesnaście yy, saszetek yy, Champions League oraz ostatnie piętnaście saszetek z Ekstraklasy. Ze względu na to, że większą oglądalnością cieszą się filmiki z Champions League, dzisiaj otworzymy dziesięć saszetek, z czego dwie będą zaległe z gazetki Kidita, które nie wiem, jak to się stało, ale ich nie otwarłem. To są te dwie saszetki, jak widzicie tutaj nie mają one kodu kreskowego. To jest dowód na to, że to nie są kupione tylko z, z tej gazety. To jest jedno, dwie. No i weźmiemy osiem saszetek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem saszetek standardowych z kodami kreskowymi, które nabyłem yy, wczoraj. A resztę będziemy wrzucać. Myślę, że jeszcze dzisiaj uda mi się może Ekstraklasę. Na pewno ten update z powtórkami zrobimy. Dobra, to żeby nie tracić czasu, nie będę ich chyba segregował. Nie, dzisiaj nie będziemy segregować, będziemy jechać po prostu po kolei. Hummels. Tak. Coś te saszety ostatnio są bardzo, bardzo mocno. Ach, nie wiem, co się dzieje. Ale nie ujdzie ich. A, ta mocno była sklejona, masakra. A więc tak. Powtórka, powtórka. No tak, ten znowu, znowu jest powtórką. Powtórka. A wiecie, no tak jak mówiłem ostatnio, właściwie bazówek w ogóle nie szukam, to jest taka makulatura już dla mnie. Eee, także to by było... A, tu coś się dzieje, jest moment. Dzieje się z moją wystawą coś nie tak. Dobra. Eee, zbieram właściwie tylko, czekam na Game Changery, Top Mastery i e, legendy, bo mi tam kilka sztuk brakuje. No tam te fansy, golkipery, jak ktoś ma na zbyciu, też przyjmę chęcią, znaczy wymienię się po prostu. No także zobaczymy. Nie wiem, co, co to dzisiaj z tymi saszetkami się stało. Ja je miałem, będę je musiał chyba Będę je musiał chyba ucinać. Mamy tu gdzieś nóż. Znaczy nie mam nawet. Bo ta jest coś tutaj bardzo sklejona. Czekajcie, spróbujemy. Miałem je na noc w, do, w aucie zostawiłem, było zimno, nie wiem czy to nie ma, nie wiem czy to nie ma wpływu na to. Jakoś się udało. Zapata, nie kojarzę. Vidic z Manchesteru mamy na pewno. No i mamy tutaj Fansa Gonzaleza. Chyba go nie mam. Może byłoby dobrze, jakby go nie było. Ach, dzisiaj to coś mi nie wychodzą te, te wstawki. Może tak. Eee, Joan Fan. Nie kojarzę, żebym go miał. Gillette z Anderlechtu i Vermeera na pewno mamy. Teraz saszetka z Robbenem. Zobaczymy, jak ta pójdzie. No, tak samo. To jest niemożliwe. Co to się stało z tymi saszetkami? Ach, jakoś poszła. Dobra, co tu jest? Nasri, Oates. O. Verratti, Rising, ale powtórka. Kolejna zresztą. Dobra, powtórka, Miller, powtórka, Ramirez, powtórka. Hummels. Ja będę musiał skoczyć potem. Chyba. Hart, Benzema, mm, Quintero. Nie mam impakta, także przyda się. Tego impakta nie mam. Hummels, Mandzukic i Hazard. Robben następnie leci. Ach, wraca to. Callejon, Gonzalez, Star Player Balotelli, do wymiany oczywiście. Piqué, Courtois, Van de Boer. Same powtórki. Same powtórki lecą dzisiaj. Nie mam problem z tą saszetkami niestety, nieszczęsnymi. Nie wiem, kto je tak po, posklejał.
Ale są coś nie tak z tymi saszetami jest. Silva, Sharaway. Ach, logo Galatasarayu. Yy, pozdrowienia dla Sepka. On mi je chyba wysyła. Miller, Ramirez i Lopez. De Jong z Milanu, nie kojarzę gościa. Rakickiego na pewno mamy. Ha! No i proszę. Powtórka Top Mastera Ronaldo. Jeśli ktoś jest chętny do wymiany, zapraszam na P W. Ja już taką mam, chyba w multipaku, jak dobrze pamiętam, mi się udało ją wyszarpać. Nie będzie stała? Spróbuj stać. Będzie. Toprak z Leverkusen. Mulgrew i Weidenfeller. No ale z tym Ronaldo to powiem wam niezłe jajka. Sorry za to otwieranie, ale te saszetki naprawdę coś mi się stało. Takie są twarde. Po mrozie chyba w tym samochodzie, że ciężko jest je otworzyć. Varela, Pepe, do wymiany Thomas Miller, jeżeli chodzi o fansa. A, bo to tu mamy tak. I mamy tak. Podolski. No mamy go już. Reinhardta też i, i Alvesa też. Mm, Iniesta. Może z Iniestą będzie lepiej. Tak zrobimy. Tak. O. Logo Olympiakosu. Też nie kojarzę, czy czasem Sebek mi go nie wysyła. Bo coś nie jarzę. No ale fajnie. Logo. No aktualnie, aktualnie tego loga nie mam. Getein. Arteta. Chyba go mam, ale damy do sprawdzenia. Vareli to już mam z dziesięć. Pepe też. Nasri też. No i ostatnia saszetka. Znowu z Iniestą. Zobaczymy, co tym razem przyniesie. O, Nemanja Matic. Nie mam fansa takiego, także super. Aguero, Cannavaro, Bor, Toprak i Mulgrew. Tutaj powtórki. No więc tak, dziesięć saszetek otwartych, z czego dziesięć na pewno otworzyłem dziesięć, tak, dziesięć. Z czego mamy tyle bazówek znowu do wrzuconych do powtórek. Mamy tyle bazówek do sprawdzenia, bo nie jestem ich pewny, ale pewnie mam, ale nie jestem pewien. No i co dostaliśmy, jeśli chodzi tutaj o karty specjalne? Już Wam pokazuję. Sekundę, jakoś to, to posegregujemy. Fansy. Coś nie umiem ostatnio dostać w ogóle. Yy, w ogóle nie umiem dostać. Ach, ten Messi. Dzisiaj coś nie idzie mi to. Ręce się trzęsą po imprezie. Nie umiem dostać w ogóle golkiperów. Nie wiem, co się dzieje. Dobra. Jeżeli chodzi o karty specjalne, Rising, to już mam ich kilku. Balotelli też leci do wymiany. Godła, których aktualnie nie mam, ale prawdopodobnie będą ode mnie, lecą do mnie z wymiany. Fajne godła. Fansy. Mati, Millera mam powtórkę, więc jeżeli ktoś chce Millera, wymienię się z chęcią. Maticza nie mam. Gonzaleza ciężko mi jest powiedzieć, muszę sprawdzić. To by były dwa te fansy. Jeden Impact Quintero, a jeszcze tutaj Rising Star Verratti, którego mam. No i ta karta najważniejsza, Top Master Ronaldo, też moja powtórka, gdyby ktoś chciał, chętnie się wymienia, ale w tym przypadku jedynie wchodzi wy-, wymiana za legendę albo za jakiegoś yy, Top Mastera z niewielkim dorzuceniem jakiejś karty dodatkowej. Także dzięki za oglądanie, zapraszam ponownie, pozdrawiam, hej.